Dzisiejsze obydwa czytania kierują naszą uwagę na postać Eliasza. Kim był Eliasz? Może żebyśmy przypomnieli sobie z historii biblijnej tę postać. Mianowicie był wielkim prorokiem, możemy o nim czytać w pierwszej i drugiej Księdze Królewskiej. Mianowicie Eliasz w tamtym czasie, kiedy prorokował w Izraelu, walczył z bałwochwalstwem. Co to znaczy? Izrael, który przyszedł do ziemi obiecanej, otoczony był przez inne narody. I te wszystkie narody miały swoich bogów. I dlatego Pan Bóg mówił, słuchajcie, macie szczególne powołanie. Ja was wybrałem, abyście mogli zobaczyć, że jestem jedynym prawdziwym Bogiem. Czcijcie mnie. Dlatego Bóg, widząc pewne niebezpieczeństwo, mówił, słuchajcie, nie wchodźcie w relacje małżeńskie z kobietami z innych państw, z mężczyznami z innych państw. Dlaczego? Bo kiedy będziecie się mieszać, ci ludzie przyniosą inną wiarę do waszych rodzin. I to będzie dla was wielką pułapką, będzie dla was wielkim niebezpieczeństwem. Ale życie pokazuje, że człowiek jest słaby. I dlatego Izrael właśnie doświadczał też tych trudności, był otoczony przez inne kultury i czasami właśnie popadał w kryzys, mówi, chcemy żyć jak inne narody. I w tym momencie tej historii przychodzi Eliasz, który jest właśnie takim prorokiem, mówiąc krótko, który stawia sprawy na ostrzu noża. I on w pewnym momencie właśnie powiedział, słuchajcie, albo chcecie czcić tych bogów, proszę bardzo, albo idźcie za Panem, bo Pan jest Bogiem jedynym. I dlatego jest tym prorokiem, który wzywa do radykalnego nawrócenia. Że zapraszał, Eliasz mówi, słuchajcie, w sposób poważny trzeba odrzucić tych bożków. Jest taka jest historia, o której czytamy w Księdze Królewskiej właśnie, że Eliasz zaprosił, aby sprowadzono wszystkich proroków Baala, czyli tych bóstw, które czciły inne narody, i kiedy Bóg objawił swoją moc, swoją chwałę, Eliasz był tym, który wymordował 400 proroków Baala. Dokonał, mówiąc krótko, jednej wielkiej rzezi, mówiąc, słuchajcie, my chcemy iść za Panem. Więc jaka jest historia Eliasza? Właśnie on jest takim specyficznym, można powiedzieć jedynym z proroków Starego Testamentu, który w pewnym sensie nie umiera.
Ponieważ jego życie kończy się w ten sposób, że Pan Bóg zabiera go na takim ognistym rydwanie do nieba. Czyli Eliasz nie umiera. Oczywiście nie wiemy, czy umarł, czy nie, ale Bóg go zabiera żywego do nieba. I właśnie on jest pewną figurą, ponieważ Żydzi w związku z tym mówią, ten prorok nie umarł, bo Pan Bóg tak sprawił, że widzieliśmy go zabranego do nieba, ale nie przeszedł przez śmierć. I co w związku z tym? Jakie było przeświadczenie Żydów? Że skoro ten prorok nie umarł, a był wielkim prorokiem, to właśnie kiedy będzie miał przyjść Mesjasz, to Pan Bóg pośle go jeszcze raz na ziemię z tą gorliwością, którą miał za życia, aby przygotować ludzi na przyjście Mesjasza. Czyli Eliasz miał jeszcze do wykonania pewną misję. Przygotować ludzi na przyjście przychodzącego Mesjasza. A Mesjasz, który miał przyjść, miał przynieść pokój, pojednanie, taki powszechny dobrobyt i też wyzwolenie, wyzwolenie. I teraz mamy historię. Przychodzi Mesjasz, my wiemy o tym. Jezus Chrystus. I zobaczcie, jest ciekawe, że Pan Bóg wypełnia swoje obietnice. To, co Pan Bóg obiecał w Starym Testamencie, że przyjdzie Eliasz, wypełnił tę obietnicę. I my słyszeliśmy o tym w Ewangelii. Właśnie, że tym Eliaszem zapowiedzianym jest Jan Chrzciciel, który miał właśnie przygotować na przyjście Mesjasza. Co widzimy u Jana Chrzciciela? Eliasz prowadził życie bardzo surowe. Również Jan Chrzciciel, widzimy to, prawda? Jego opis właśnie człowieka żyjącego bardzo ascetycznie, bezkompromisowo wzywał do nawrócenia. To widzimy u Eliasza i to widzimy u Jana Chrzciciela. I przygotował drogę Panu i ostatecznie, pamiętamy o tym również z Ewangelii, Jan wskazał, powiedział, to jest Baranek Boży, to jest Mesjasz. I zobaczcie, to wszystko się dokonało, ale Żydzi nie rozpoznali ani w Janie Chrzcicielu Eliasza, ani w Jezusie Mesjaszu. Nie wszyscy, bo niektórzy go rozpoznali, ale można powiedzieć większość. Do czego zmierzam? Że Pan Bóg, podobnie jak przyszedł właśnie w osobie Jezusa Chrystusa, można powiedzieć jako Mesjasz ukryty, tak samo w sposób szczególny, można powiedzieć ukryty, dokonało się przygotowanie na Jego przyjście. Do czego zmierzam? Bóg też tak działa w naszym życiu. To Jego pierwsze przyjście dokonało się właśnie w sposób ukryty i Pan Bóg dalej w ukryty sposób chce przychodzić do naszego życia. Dlaczego? Żeby pozostawić nam wolność wyboru.
Mówiąc krótko, żebyśmy nie byli przytłoczeni tą prawdą Jego chwały, Jego majestatu. Teraz jest Adwent, przygotowujemy się na drugie przyjście Chrystusa. Ono nie będzie już, nie pozostawi żadnych wątpliwości. Wtedy wszyscy ujrzą. Wszyscy jakby będą musieli uwierzyć, już nie będzie wyjścia. Zobaczymy Boga w chwale tej, którą ukrył, kiedy przyszedł jako małe dziecko. I Bóg tak przychodzi również dzisiaj. Zobaczcie, ta Eucharystia. Niesamowita pokora Boga. Kiedy przychodzi prawdziwy Bóg. Prawdziwy Bóg przyszedł do nas w swoim słowie, ale chce przyjść również w swoim ciele. Ale właśnie w takiej wielkiej prostocie, ubóstwie, co mówiąc, nie lękaj się. Ja jestem Bogiem potężnym, ale nie lękaj się. Jakie przychodzi dzisiaj zaproszenie? Myślę właśnie, że to zaproszenie, z którym przyszedł Eliasz, przychodzi również dzisiaj. Że zobaczcie, jest niesamowite, że Pan Bóg, zanim posyła nam Mesjasza, posyła nam proroków, którzy zapraszają nas do nawrócenia. Pamiętamy też to wołanie Jana Chrzciciela, który przychodził, mówi: nawróćcie się, porzućcie wasze grzechy, zmieńcie wasze życie. Chciejcie odpowiedzieć na tę łaskę, że Pan Bóg nie przysyła Mesjasza, zanim jakoś nie przygotuje nas przez swoich proroków. I tym prorokiem dzisiaj jest Kościół dla nas, który wzywa nas do nawrócenia. Woła, nawróć się, czas jest krótki, przygotuj swoje serce na przyjście Pana. I zobaczcie, to zbawienie nie ma być taką rzeczywistością magiczną, którą może oczekiwali, właśnie przyjdzie Eliasz, tu będzie. Nie, Pan Bóg przychodzi dzisiaj konkretnie do ciebie i do mnie z tym wołaniem o nawrócenie naszego serca. To jest ważne. Aby przyjąć Zbawiciela, jesteśmy zaproszeni, aby nasze serca nawróciły się do Boga. Jak to się dokonuje? Najpierw jesteśmy zaproszeni, żeby odkryć swoją niewystarczalność, małość i grzeszność. I wtedy wołać: Boże, potrzebujemy Ciebie, potrzebujemy Ciebie, Zbawicielu. Chory nie potrzebuje lekarza, chory nie potrzebuje lekarstw. Chcemy się uznać dzisiaj właśnie jako chorych. Chciałoby się powiedzieć chorych śmiertelnie. Właśnie, że tą naszą chorobą jest ta śmierć. Nie myślę o tej śmierci, która przychodzi i dotknie nas wszystkich, która otworzy nam drogę do Jezusa Chrystusa. Myślę o tej wewnętrznej chorobie śmierci, niemożliwości kochania, niemożliwości przebaczania, niemożliwości otwarcia się na łaskę Boga. I właśnie chcę dzisiaj przyjść, dzisiaj, teraz, podczas tej Eucharystii Mesjasz.
i nas zbawić. Dać nam to nowe życie przez swojego Ducha, abyśmy mogli kochać, abyśmy mogli przebaczać, abyśmy mogli otworzyć się na Jego miłość. Dla nas jest to niemożliwe, ale na szczęście właśnie przychodzi ten, który pragnie tego dokonać, Jezus Chrystus. Pokornie, z wielką miłością. Przyjdź, Panie, teraz do naszych serc. Uzdrów tę niemożność nawet przyjęcia Ciebie i Ty obdarz nas tą zdolnością, abyśmy chcieli otworzyć się na Twoje przyjście i aby to zbawienie mogło dokonać się dziś i teraz podczas tej Eucharystii. Abyś nas przemienił, Jezu, w Ciebie, abyśmy mogli być Chrystusami dla tego pokolenia, które cały czas wypatruje Zbawiciela Mesjasza. Aby to pokolenie mogło zobaczyć, że przyszedłeś i że jesteś. Jezu Chryste, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.